Siemano wszystkim odwiedzającym Departament Newsów. Mamy okres halloweenowy, to i wiele gier straszaków lub po prostu w mroczniejszym klimacie zawitało do salonów graczy. Prócz tego mamy kury z jajami, pixelowe love i czary mary Szymon to twój stary. Czy jakoś tak. Oto 10 newsów w 10 minut.
Don't cough, don't sneeze.
Na początek znów bonus news, bo w ramówce się nie zmieściło.
It's time to believe, people. We are here.
A dla mnie to petarda. Wszystko od komentarza, przez grafikę, po konwencję wskazuje na to, że wraca seria NBA Street.
Come on, Gaio, get out the way. We've been waiting a long time for this one, yo.
Ja uwielbiam oryginalną trylogię wydaną pod szyldem EA Big, więc tutaj się umiarkowanie jaram.
Never be the same.
Umiarkowanie, bo wciąż nic nie wiadomo i do premiery w 2026 roku można to jeszcze spieprzyć.
You ready to suit up?
Ale kurde, może się akurat uda!
We got I've witnessed the future, and I've seen change, drastic change, and that change is here. Ooh, ooh, we just getting started, y'all. NBA the run. Ready for this?
No dobra, teraz do odliczania. Jedynka na liście to nowa gra Obsidian Entertainment, gości od wielu nowoczesnych RPGów, w tym Fallout New Vegas, którzy kontynuują swoją serię The Outer Worlds. Opinie graczy wydają się być pozytywne, a kto grał w jedynkę, ten znajdzie tu więcej wszystkiego i lepiej. Choć gra nie jest wolna od bugów.
Wrath and smash and slash and fry 'em. You know when you eat Sprat Crisp, you're eating
Young man, have ended up here as the result of a prophecy.
30 lat po swych pierwszych przygodach Szymon Czarodziej powraca i wygląda bardzo fajnie.
Oh, great.
Rysowane postacie, fabularny prequel, masa humoru i staroszkolne wskacz i kliknij.
If the prophecy is true and you manage to locate the dome,
Powróciło właśnie na salony. Gra wyszła z tego co widzę niemal na wszystko co się da i dobrze.
I think I get the idea.
Takich gier nie ma zbyt wiele i miło widzieć, że wciąż komuś się chce.
then we might be able to send you back home. Well, you know how to cast spells, don't you?
Wow! I suppose I'll get used to it. Do you know a wizard called Sordid?
Zajrzyjmy do indyczej fermy na chwilę, bo jest tam nowy nabytek wyglądający bardzo grywalnie. MotionRec przypomina gry logiczno-zręcznościowe od Retro Souls, wydawane na ZX Spectrum i inne 8- i 16-bitowe platformy. Nagrywasz wcześniej swój ruch, a potem w innym miejscu go odtwarzasz, dzięki czemu pokonujesz kolejne przeszkody. Ja uwielbiam takie szpile, to też czy chcecie czy nie, spójrzmy na tę produkcję.
Jak już przy oldschool jesteśmy, zakończył się tegoroczny ABUK, czyli coroczny konkurs na najlepszą grę na 8-bitowe Atari, organizowany przez Klub Użytkowników Komputerów Atari, gdzie twórcy zgłaszają swoje produkcje zgodnie z ustalonymi zasadami. Z tego co widzę, brało udział 13 tytułów, a pula nagród wynosiła 2850 euro. Podium właśnie widzicie na ekranie. Wygrała czwarta już odsłona Shrankera. Autor widać z roku na rok podnosi poziom swoich produkcji. Jakby ktoś był chętny zapoznać się z całokształtem twórczości konkursowej i przy okazji spotkać się w doborowym towarzystwie atarowych wyjadaczy, to na kanale Borsuka, gdzie gościem będzie Larek i Bocianu, odbędzie się 1 listopada o 18 live na żywo w rzeczonej sprawie.
In here. We've been attacked by an unknown entity.
H.P. Lovecrafta i jego mackowego uniwersum nigdy dosyć. Jak coś nieco bardziej straszącego na Halloween chcecie sobie zapodać, to mamy pierwszoosobową strzelankę z lekkim survivalowym zacięciem. Będzie mrok, będą przedwieczni, będzie strzelanie, będzie fajnie. A przynajmniej tak twierdzą twórcy. Wy ocencie sami.
Deep religious significance. They call it Halo. They believe that Halo is some kind of weapon.
Piekło zamarzło. Po tegorocznych Gearsach na PlayStation 5 będzie można zagrać w
What sort of weapon is it?
One with unimaginable power.
Halo. Podobnie też jak w Gearsach, póki co nie mówimy o jakiejś nowej części, a o kotlecie, jaki ma być zapowiedziany na przyszły rok. Halo Campaign Evolved. Jedynka zatem zalicza lifting w zakresie grafiki, cutscenek, a ponoć też dodatkowe misje, pojazdy, bronie i tak dalej wpadną.
Fire Team Charlie, we're on our way.
Miałem w planach kiedyś nadrobić na moim pierwszym X-klocku, ale w sumie poczeka się i ogra jak potrą cebulą, a ten motyw przewodni dalej daje radę.
The Covenant are putting up a real fight. The cartographer must be here.
Lock and load, rock and roll!
Give them hell, Chief.
Kolejny indyk na Halloween z nieco groteskowo-horrorowym sznytem. Tym razem produkcja, która trochę bawi się konwencją, a to izometryczny shooter, a to trochę survival horroru, a to nawet seksy niczym w Tony Hawk'u można zaobserwować. Ponoć nacisk kładzie się na strzelanie i fabułę, a z tego, co widzę na Steam, gierka szybko się rozchodzi po kolejnych graczach. Jest okres Halloween, to i kolejny horror wskakuje. Indyczki obrodziły w kilka pozycji, w tym ta teraz prezentowana, która grafiką odnosi się do Rezoli i Silenta z PSX-a. Także nieco retro sznytu po nowoczesnym Chronosie i Silent Hill F można wciągnąć pod strzechę i oby chodziło tutaj o grafikę, a nie mechanikę. No i ciekawe, czy drzwi będą zamknięte z drugiej strony.
Made so tasty.
Let's go. Don't worry, we've got
Uciekła mi gdzieś ta gra z radaru, a miała premierę w zeszły piątek.
Dodge this, mate.
No ale uwielbiam Aardman Studios i m.in. Wallace i Gromita.
Ladies, if you care to follow my colleague, quick as you like.
To trzeba to nadrobić. Pierwszy Chicken Run był nieco parodią Metal Gear Solid. Teraz to trochę nawet Commandos można powiedzieć. Jajcarskie kuraki z jajami będą działać drużynowo, skradać się, rozwiązywać zagadki i generalnie zrobią, co tylko będzie konieczne, by odzyskać jaja.
Reporting for duty.
Jak czytamy w opisie, stawka jest wysoka, kurczaki są zadziorne, a eksplozje nieuniknione.
No chicken left behind. A victory for good old-fashioned common sense. Nice.
Come and get it. Hope I didn't piston you off.
You're dead meat.
Well, now the fun's over.
Many moons ago. Mermaids! Real mermaids!
W mijającym tygodniu miała też miejsce premiera HD 2D remake pierwszych dwóch Dragon Questów.
We would not have grown nearly so strong were it not for all those who have aided us on our long journey.
Skubańce bardzo ładnie je robią, kiedyś przeszedłem jedynkę z NES-a. Jest to niezła lekcja historii RPGów, a dziś można je w o wiele bardziej widowiskowy i przyjemny sposób nadrobić. Choć podejrzewam, że nie trzeba będzie wydawać komend do wszystkiego.
After all, are we not heroes destined to save the world?
Od otwierania drzwi do gadania z NPC-tami. <laughs>
Bold hero, thou canst stem the tide.
We four swear we shall not fall.
No i kończymy z newsami, a może i nie? Kilka ogłoszeń parafialnych. Jak zapewne część z Was widziała, na kanale wylądowała recenzja i longplay Domu Zgnilców po remoncie. Więc zapraszam do tych nadgniłych progów, jeśli jesteście zainteresowani. W weekend na kanale, jak tylko go posklejam, pojawi się też krótka relacja z Limited Run Games Showcase 2025, gdzie popatrzymy, co planują wydać ludzie z tej ekipy. Koniec ogłoszeń, żegnam się na dziś i do usłyszenia. Cześć!